But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right.
Cześć! Dzisiaj chciałam przedstawić krótką recenzję lakieru do paznokci, który ratuje moje paznokcie na urlopie macierzyńskim. Jest to okres, taki okres życia, w którym nie mam za dużo czasu na to, żeby zadbać o kolorowe paznokcie. Natomiast zrezygnowałam z hybryd i znalazłam lakier, który ratuje mnie właśnie wtedy, kiedy nie mam czasu, a chcę, żeby paznokcie wyglądały na dosyć zadbane. I jest to lakier, który jest dla nas dosyć łatwo dostępny, bo kupiłam go w Rossmannie. Jest to lakier z firmy Eveline. Mam go w kolorze 111, to jest taki kolor granatowy. I drugi kolor w kolorze 108, to jest kolor czerwony. Tak jak powiedziałam, pierwszą zaletą jest to, że jest łatwo dostępny. Przepraszam. Natomiast drugą zaletą jest to, że jest też dosyć tani. Cena tak oscyluje między 8 a 12 złotymi. Ja kupiłam za około 8 zł w Rossmannie, natomiast widziałam też w sklepach online tak mniej więcej 8 do 12 zł można już go znaleźć. Kolejną jego zaletą jest to, że szybko schnie. Lakier wymaga tylko jednej warstwy. Ja używam go bez bazy i bez topu. Maluję jedną warstwę, która jest wystarczająca, natomiast jeżeli mam czas, wolę użyć dwóch warstw, ale jedna warstwa również nadaje się do tego, żeby wyjść z tak pomalowanymi paznokciami poza dom. Schnie dosyć szybko, wystarczy dosłownie 2 minuty, 3 minuty, 5 minut już na pewno. W przypadku pomalowania jedną warstwą i po tym czasie jestem w stanie już wrócić do zajęć domowych i wiem, że nic mi nie odpryśnie i nic nie zniszczę powierzchni tego lakieru. Kolejną jego zaletą jest to, że długo się utrzymuje. W przypadku, kiedy spędzamy w domu dużo czasu, musimy robić różne czynności domowe. Często lakiery odpryskiwały albo bardzo krótko utrzymywały się na paznokciach. Natomiast tu po pomalowaniu, robiąc prace domowe, może nie są to ciężkie prace domowe typu szorowanie podłóg, ale robiąc wszystkie prace domowe, zmywając nawet naczynia, myjąc umywalkę. Ten lakier utrzymuje się dosłownie kilka dni, 5 do 7 nawet, bez żadnego uszczerbku. A nie spotkałam się z tym, żeby w ogóle mi odprysł ten lakier. Jedyne co, to ściera się na końcach, co jest takim naturalnym zjawiskiem, czyli dosyć ładnie się zachowuje. Kolejną jego zaletą jest to, że nie niszczy paznokci. Tak jak powiedziałam, nie stosuję bazy, nie stosuję topu, a paznokcie przez dłuższy czas używania, około pół roku, są w stanie bardzo dobrym. Na pewno na dobry stan moich paznokci ma wpływ to, że biorę suplementy diety dla kobiet karmiących z wieloma witaminami i składnikami mineralnymi, ale również zauważyłam, że po tym lakierze paznokcie są w stanie bardzo dobrym, nie niszczą się, nie tak jak w przypadku hybryd, przy których miałam paznokcie dosyć zniszczone i ścieńczałe. To by było na tyle, jeśli chodzi o recenzję lakieru. To jest lakier, który jest teraz moim hitem. Pozwala na zadbanie o swoje dłonie. To jest efekt pomalowania dzisiejszego. Nie chcę się trochę wyostrzyć, ale to jest jedna warstwa. O. To jest jedna warstwa. I myślę, że spokojnie można by tak było wyjść. Dzięki za oglądanie. Pozdrawiam serdecznie. Pa, pa.